Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na haul wyprzedażowy. Tym razem zapraszam Was na haul typowo z rzeczami do domu. Wiem, że pewnie wiele z Was czeka na haul wyprzedażowy z sieciówek w moim wydaniu i obiecuję, że oczywiście taki się pojawi. Niemniej ja czekam na konkretne pogłębienie wyprzedaży, ponieważ nie potrzebuję nic konkretnego, a raczej właśnie chcę się na tych wyprzedażach ubraniowych, nazwijmy to w ten sposób, po prostu pozytywnie zaskoczyć. Czekam na jakieś fajne perełki w okazyjnych cenach, więc póki co jeszcze nie ruszyłam typowo na właśnie shopping wyprzedażowy do sieciówek, ale właśnie udało mi się kupić bardzo dużo fajnych rzeczy do domu w Pepco i w Biedronce. Jeżeli lubicie tego typu filmiki, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i już Wam pokazuję, jakie perełki udało mi się tym razem zakupić. Zacznę od rzeczy, która nie była kupiona typowo na wyprzedażach, ale od razu ona skradła moje serce i od razu tutaj muszę przy jej zaprezentowaniu zaznaczyć, że jeżeli ona Wam się podoba, to lećcie koniecznie do Pepco, ponieważ ja tą rzecz kupiłam już tydzień temu i była już wtedy bardzo trudno dostępna, więc koniecznie właśnie lećcie na shopping, żeby jeszcze ją zdobyć. Mowa tutaj o przepięknym kubeczku w kształcie takiego łabędzia. Tak jak wiecie, ja kocham kubki, kolekcjonuję je i jak tylko właśnie zobaczyłam ten model, to po prostu musiał właśnie on uzupełnić moją kolekcję. Jest przepięknie wykończony, ponieważ jest jakby na nim taka rozlana benzyna albo jakby taka syrenka. Ciężko to określić, w zależności właśnie od tego, jak pada na ten kubek światło, taki mamy efekt, ale kubeczek jest po prostu przepiękny. Tutaj też mamy złote elementy i uważam, że wygląda naprawdę cudownie. Kosztował on, już Wam mówię, 9,99 i właśnie z tej kolekcji był jeszcze kubeczek w kształcie jednorożca i on również bardzo się fajnie prezentował, ale był troszeczkę zbyt kolorowy jak dla mnie. Tak jak wiecie, ja wolę bardziej stonowaną kolorystykę, dlatego też zdecydowałam się na ten przepiękny model. Serdecznie Wam polecam, ponieważ wygląda bosko i naprawdę kawa z tego kubka smakuje wyśmienicie. I kolejna rzecz, którą udało mi się kupić na wyprzedażach w Pepco, to taki komplet szklanek. Już nie przynosiłam całego właśnie kompletu, ponieważ uważałam to za zbyteczne. Przyniosłam tutaj tylko jedną, żeby Wam ją zaprezentować. Jest to właśnie szklanka na wzór takich szklanek kryształowych. Pewnie większości z Was będzie się ona kojarzyła z Waszymi babciami i powiem Wam szczerze, że moje odczucia na samym początku były bardzo podobne. Ja już tego typu szklanki wyczaiłam sobie w Homely i one mi się bardzo podobały. Nie ukrywam, że były dosyć drogie, a w Pepco udało mi się je kupić za 10 zł. Cały właśnie komplet szklanek, co mnie bardzo cieszy. Uważam, że wyglądają przepięknie. Będą to szklanki, wiecie, takie nazwijmy to dla gości, po prostu jak ktoś będzie Do nas przychodził, to tego typu właśnie szklanki będę wystawiała. Uważam, że wyglądają przepięknie. Mi się właśnie bardzo podoba moda na tego typu kryształy. Na początku nie byłam do niej przekonana, ale teraz uważam, że naprawdę wyglądają przepięknie. Przy całej aranżacji stołu dodają właśnie takiej klasy, więc tutaj zdecydowanie trafiły one w mój gust. Chciałam kupić jeszcze jeden komplet, niestety znalazłam tylko jeden, jedyny ostatni, więc być może na Was też będą w Waszych Pepco czekało. Pamiętajcie o tym, że w każdym Pepco jest inny asortyment, wszędzie znajdziecie coś innego, więc warto jest nawet czasami pójść do właśnie różnych sklepów, bo być może asortyment Was zaskoczy. I tak naprawdę jeżeli chodzi o Pepco, to wszystko. Nie przypominam sobie, żebym kupiła coś więcej, ponieważ właśnie tym razem bardzo zaszalałam w Biedronce. Tak jak pewnie doskonale większość z Was wie, Biedronka ostatnio miała fantastyczną promocję. Można było kupić dowolne dwie rzeczy z artykułów przemysłowych i druga rzecz była po prostu za darmo. Tutaj oczywiście mowa o tej drugiej tańszej rzeczy albo drugiej rzeczy w tej samej cenie. Ja troszeczkę właśnie poszalałam, ale nie jakoś szczególnie. Stwierdziłam, że po prostu kupię rzeczy, które faktycznie mi się przydadzą, na które czaję się od jakiegoś czasu. Zresztą też właśnie w święta takie miałam małe przemyślenia, że chciałabym kupić coś nowego do swojego domu, troszeczkę odnowić moje wnętrza na nowy rok, więc ta promocja po prostu idealnie złożyła się z moimi planami i właśnie udało mi się kupić kilka rzeczy. Głównie w sumie teraz tak patrzę, to rzeczy są do kuchni, ale bardzo mnie to cieszy, ponieważ zazwyczaj właśnie do kuchni nie wnoszę żadnych nowych elementów, a myślę, że te dodatki naprawdę są strzałem w dziesiątkę i będą świetnie się prezentowały, więc bez zbędnego gadania już Wam pokazuję, co kupiłam właśnie na tej promocji w Biedronce. Pierwsza rzecz, jeszcze zapakowana w folię, to taki przepiękny koszyczek i tak jak widzicie, jest to koszyk z przeznaczeniem na chleb. Ja tutaj chleba przechowywać nie będę, tylko właśnie zdejmę sobie to wewnętrzne płótno i postawię sobie ten koszyczek na blat i będę w nim przechowywała owoce. Bardzo mi się spodobał ten kolor rose gold i powiem Wam, że często właśnie czytam takie komentarze od Was, że moja osoba Wam się kojarzy z tym kolorem i powiem Wam, że w moim przypadku to różnie bywa, ponieważ czasami jestem jego ogromną fanką, czasami właśnie mi się on nie podoba, ale właśnie jak zobaczyłam te wszystkie dodatki do kuchni w kolorze różowego złota, to stwierdziłam, że będą one idealnie do mnie pasowały, więc właśnie zakupiłam sobie ten koszyk. Będę Wam mówiła wszystkie regularne ceny, przynajmniej tych rzeczy, których ceny pamiętam. No ale tak jak mówiłam, druga rzecz po prostu była za darmo, więc jakoś to starałam się przy kasie tak sobie skompletować, żeby po prostu wychodziło dla mnie korzystnie. Więc pierwsza rzecz to ten przepiękny koszyk. Następnie, skoro już jesteśmy w tematyce upiększania kuchni, pokażę Wam stojak na ręczniczki papierowe, również w kolorze różowego złota, więc tak jak widzicie, właśnie mocno uderzyłam w tą kolorystykę. Bardzo mi się podoba, użytkuję go jak każdy normalny Stojak na ręczniki, tutaj nie ma nic absolutnie w nim zaskakującego, po prostu piękny element, który naprawdę cudownie zdobi kuchnię. Również w kolorze różowego złota zaopatrzyłam się w taką przepiękną podstawkę na gorące naczynia. Wstępnie nie chciałam tego brać, ale właśnie brakowało mi jednej rzeczy, aby skorzystać z tej promocji. Podstawka ta, z tego co pamiętam, kosztowała chyba 7,50, tak samo jak ten stojak, ale mogę się mylić. Tej ceny, powiem szczerze, konkretnie nie pamiętam, ale tak czy siak wychodziło to naprawdę bardzo korzystnie cenowo. Świetnie to wygląda. Nie korzystałam z tej rzeczy zgodnie z jej przeznaczeniem, ale nie ukrywam, że wykorzystałam już ją do mojego zdjęcia na Instagramie. Tak przy okazji oczywiście obserwujcie mnie tam, żeby być na bieżąco z moim codziennym życiem. Codziennie tam się do Was odzywam, więc serdecznie zapraszam na mój Instagram. Więc tak, kolejna rzecz do kuchni w kolorze różowego złota pokazana. Czas na kolejną rzecz, która podoba mi się chyba z tych wszystkich rzeczy z Biedronki najbardziej. Mowa tutaj o mojej nowej pieprzniczce i solniczce i tak naprawdę właśnie to te dwa elementy zadecydowały o tym, że w roku 2020 uderzam w dodatki do domu w kolorze różowego złota. Po prostu jak zobaczyłam te pieprzniczki, to oszalałam. Same zobaczcie, wyglądają po prostu przepięknie. Nigdy w życiu bym nie powiedziała, że one są z Biedronki, są tak fantastycznie wykonane, wyglądają naprawdę bardzo elegancko, no i są po prostu niesamowite. Jak widzicie, jeszcze z nich nie korzystałam, ponieważ czekałam właśnie na nagranie tego filmiku, abyście zobaczyły, jak one się prezentują, ale wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Już układałam sobie je z innymi tymi rzeczami w kolorze różowego złota i jest to po prostu sztos, no po prostu coś cudownego. Były jeszcze inne wersje kolorystyczne i jedna taka właśnie solniczka, czy też pieprzniczka kosztowała 25 zł, więc za dwie również zapłaciłam tylko 25 zł. Gdy Biedronka wypuściła marmurowe akcesoria do kuchni, naprawdę codziennie dostawałam od Was po kilka wiadomości. Patrycja, zobacz, Biedronka chyba o Tobie po prostu myśli. Bardzo Wam za to dziękuję, bardzo jest mi miło, że podsyłacie mi takie smaczki. Ja również, tak jak widzicie, dzielę się z Wami moimi łupami, ale bardzo jest mi miło, że mam stały kontakt z moimi widzami. W każdym razie zakupiłam sobie z okazji właśnie tej promocji keksówkę, ponieważ chciałabym w końcu upiec swój pierwszy prawdziwy chleb i właśnie nie miałam nigdy keksówki, a tutaj była idealna okazja, żeby właśnie w takową się zaopatrzyć. Z tej serii marmurowej było naprawdę jeszcze wiele innych naczyń. Z tego co pamiętam, była jeszcze taka foremka do babki, na babkę, była też taka foremka kwadratowa, ale jednak ja potrzebowałam tylko właśnie taką foremkę. Stwierdziłam, że nie będę brała niepotrzebnych rzeczy, ponieważ nie ukrywam, że dużo rzeczy mi się podobało w tej promocji i prawdopodobnie wyszłabym z jednym, a może z dwoma wielkimi koszami z tego też sklepu, ale jednak wychodzę z założenia, że wolę kupić rzeczy, z których wiem, że będę korzystała, które mi się po prostu przydadzą i o których myślałam już dłuższy czas, niż żeby po prostu, wiecie, nakręcać siebie i kupować wszystko, co mi tylko wpadnie w ręce, dlatego też właśnie zadecydowałam, że kupię tylko keksówkę.
Jej cena to 15 zł i właśnie większość akcesorii z tej serii również było za 15 zł. Były również w tym motywie jakieś łopatki, jakieś inne tego typu rzeczy, więc trzymajcie kciuki, aby mój pierwszy chleb wyszedł idealny. I skoro jesteśmy już przy wypiekach, to również zaopatrzyłam się w kolejną blachę do pizzy. Ja już właśnie kiedyś miałam okazję kupić taką blachę do pizzy w Biedronce i słuchajcie, to jest najlepsze, co naprawdę mnie spotkało. Te blachy są fantastyczne, naprawdę pizza na nich wypieczona smakuje jak taka prawdziwa pizza wypieczona w piecu kamiennym, więc naprawdę jest rewelacyjna, bardzo chrupka od spodu i po prostu wypieka się w kilka minut. Więc jak tylko zobaczyłam kolejną blachę, to od razu wiedziałam, że muszę ją mieć. Cena również 15 zł. Tutaj zastanawiałam się również nad taką blachą do frytek. Niestety nie mogłam jej nigdzie znaleźć. Kiedyś właśnie ona mi wpadła w oko w Biedronce i stwierdziłam, że może właśnie też dzięki niej frytki będą takie, wiecie, chrupiące. Ale niestety nigdzie nie mogłam jej znaleźć. W każdym razie, jeżeli będziecie kiedykolwiek widziały taką blachę do pizzy z dziurkami, to serdecznie Wam polecam, bo one są naprawdę najlepsze na świecie. Mi się udało właśnie wyhaczyć jedną sztukę, która jeszcze w żaden sposób nie była uszkodzona, ponieważ niektóre inne blachy do pizzy były powyginane. Niestety właśnie też widziałam, że wiele rzeczy po prostu było na tych wyprzedażach biedronkowych, nazwijmy to w ten sposób, uszkodzonych, więc trzeba było też uważać i sprawdzać, co się konkretnie bierze, ale finalnie ja z tych zakupów jestem bardzo zadowolona. I ostatnia już rzecz, którą udało mi się kupić na tych wielkich wyprzedażach w Biedronce, to piękny puf w kolorze pudrowego różu, tak jak widzicie, złotym, metalowym wykończeniem, przez wiele ludzi nazywany pufą, ale nie jest to puf. W każdym razie bardzo długi czas właśnie ten puf mi się podobał. Jedynie co nie byłam do końca przekonana co do wysokości, ponieważ właśnie ten puf jest dosyć niski, ale słuchajcie, na tej promocji oczywiście stwierdziłam, że muszę z niej skorzystać. No i ten puf tak jakby miałam za darmo, za połowę ceny, zależy, wiecie, jak na to patrzeć. W każdym razie jestem bardzo z niego zadowolona, ponieważ on jest otwierany i możemy sobie tutaj właśnie przechowywać różne ciekawe rzeczy. Ja mam zawsze bardzo dużo rzeczy, nie wiem, gdzie te rzeczy chować, więc bardzo się cieszę, że udało mi się ten puf znaleźć. Z tego co pamiętam, były chyba jeszcze szare, ale tak jak wiecie, ja kocham róż, więc właśnie róż u mnie zagościł i ten puf stoi w mojej sypialni. I to wszystko, kochane, jeżeli chodzi o dzisiejszy haul. Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach, która z tych rzeczy Wam się spodobała najbardziej. Napiszcie mi właśnie też, czy Wy już skorzystałyście z jakiejś promocji, z jakiejś wyprzedaży. Dzięki serdeczne za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
Yeah. Better to talk on these roads. Mine on the road, you dilated.